Maciek, halo, hej.
<laughs> Siema.
Czemu no masz napisane burger?
<laughs> Bo jestem burger.
Burger, czemu nie burgir? <laughs> Albo burger?
No bo nie, bo, bo, bo bez szynki i bez pieczarek.
Aha, <laughs> dobra, słuchaj, dzisiaj będziemy robić wspaniałą rzecz. Dzisiaj prowadzimy razem restaurację z burgerami. Tu widzisz, patrz, Warzy, warzywka, mięsko, chlebek, fryteczki.
Nie. Nie. E. Mięsko jak najbardziej.
No i jak, jak, a to...
Znaczy, w sumie nie jestem hejterem jakichś tych, nie, co jedzą same warzywa, bo ja sam byłem na takiej diecie i dobra dieta, dobra dieta, dobra dieta.
Mhm. Mhm. Ale frytki to też warzywa. No.
No tak.
No i mięso to też warzywa.
No tak.
No i chleb to też warzywa.
Co?
No co, co?
Mięso, mięso to warzywa?
No zgodziłeś się, to znaczy, że prawda. <laughs>
<laughs> Nie, to było takie tak, ale no nie.
Nie, zobacz, jaki tu mamy wybór, patrz.
Nie, nie, nie.
Tutaj mamy kotleciki, bekony, tutaj fryteczki, serek.
Co mamy tutaj? Bułę mamy.
Serek to taki amerykański mamy.
<gasps> Onion, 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 czyli cebulka.
O, onią, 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 onią. Dobra, chodź, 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 bo ja, ja nie grałem w to jeszcze.
Ja.
Mamy pierwszy rachunek.
Tu rządzi.
Aha.
Rachunek pierwszy, siedemnaście.
Aha, są nasze rachunki, musimy za to płacić, ty, bo jest otwarte.
Ale kto? Kto jest otwarty, jak nikogo nie ma? Halo.
Są klienci? A to ja wyłączyłem światła.
Kto światło zgasił?
Ja wyłączyłem.
<laughs> Weź włącz.
Już włączyłem, dobra.
A, a klienci!
Ale musimy drzwi otworzyć. Nie, to...
Ty! Ma, mały Krystianek przyszedł, mały Krystianek przyszedł.
A, to ja jestem, halo! <laughs> Czemu jest, czemu jest jeden nade mną?
<laughs> Co jest?
Musimy go kliknąć, halo? Ale zanim przejdziemy dalej, to chwila dla Eneby, dzięki której jesteście w stanie kupić taniej gry. Czasami dwie, trzy, w cenie tak naprawdę jednej jesteście w stanie kupić na niej wiele rzeczy, ale przejdźmy od początku. Eneba to cyfrowy marketplace, na którym możecie znaleźć ponad trzydzieści tysięcy produktów, takich jak chociażby gry, doładowania, gift cardy czy różnego rodzaju punkty do gier. Gry dostępne są zarówno na P C, jak i na Xboxa, PlayStation czy chociażby Nintendo. A same gry na P C dostępne są chociażby na Steama, na Origina, na Ubisoft Connect, na Epica, na Goga, Battle kropka neta i wiele innych. Ale jeśli szukacie czegoś do konkretnego budżetu, to możecie też wybrać gry poniżej czterech złotych, ośmiu złotych, dziesięciu, dwudziestu, pięćdziesięciu, stu czy chociażby więcej. Ważne by dodać, że support działa dwadzieścia cztery na siedem, więc jesteście w każdym momencie, w każdej chwili w stanie zapytać o wasz zakup, jeśli coś miałoby być nie tak. Ale w tym ma wam pomóc sam Trustpilot z wynikiem cztery i pół i ponad sto tysięcy recenzji pozytywnych, więc tak naprawdę raczej nie musicie się martwić, że coś tutaj się stanie. Do tego myślę, że warto zwrócić uwagę na zniżki do dziesięciu procent na gry i karty podarunkowe z kodem Mystery Egg, czy chociażby na topowe gry marca, gdzie macie wiele, ale to naprawdę wiele gierek, które są obecnie przecenione. Strona często posiada różne promocje i są one bardzo częste i bardzo często się wymieniają, więc zapraszam, wejdźcie sobie raz na jakiś czas, zobaczcie, a może akurat traficie coś dla siebie. A teraz nie przedłużając, wracajmy już do filmu.
Ej, wy wchodzicie, czy wy co robicie?
<laughs> Jesteśmy durniami.
A, zapraszam! Jak nasza restauracja się nazywała?
<laughs> Chwila. Ma... O, a tu są zamówienia, patrz, tu jest jeden. Bu gotuj burgera do kotlety.
A jest, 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 jest! Dobra, y...
Ja biorę kotleta, czekaj. Yy... Wow!
Dobra, biorę bułę, kładę.
<laughs> Nie, ale to nie, to to jest góra, jak ty kładziesz burgera i talerz weź!
Jak ją mogę położyć? A, trzeba ją trzymać. A, spadła! Raz. A dobra, czekaj. Tu?
Talerz weź!
A talerze są?
No na pewno jaki... Tu są talerze chyba, nie. Tu są tacki, patrz. Tu masz tackę.
A po co mi tacka? I co, na tacce?
No bo ta, no na tackę kładź wszystko, no.
No dobra, jedno.
Chłop wchodzi na tego.
Dawaj, y, bekon, bekon jeszcze musi się smażyć. Weź bekona. O, tutaj bekonik. Co jeszcze trzeba?
Ma, masz, o. Jeden bakonik, to trzeciego burgerka.
Eee, trzeba to. To też się smaży?
Nie, cebuli nie smażysz! Ja ci dam...
<laughs> Dobra, chciałem tylko...
Czekaj, bo... No i zwęgliłem, no!
Chciałem... Ej! Trzeba ten, bekonik, bekonik, zrobił się?
Czekaj, ja pilnuję, ja pilnuję, ja pilnuję. Dobra, jest zrobiony.
Yummy, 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 yummy było napisane.
Bum.
Dobra, teraz pyk, cebulka i buła.
Dobra, cebula na to. Dobra. I bułę. I masz, i masz, zanoś, szybko.
Dobra. Zaniosę do pierwszego. <laughs> Pierwszy zadowolony klient to jest Christian.
Dobra. <laughs> Obserwuję to. <laughs> Zanieś mi jedzenie.
Wow!
Nice!
Dobre!
Dobrze.
Ale jak szamał, jak szamał i wyszedł i zaparował.
First row grilled. Dobra. Patrz, ja mogę ci przy...
A, dobra.
No pa, ja ci tu przygotowywuję.
Dobra.
No, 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 no.
Już ogarniam, już ogarniam. Dobra, dobra, ja biorę bułę.
Już wszystko ogarniasz?
Ty jesteś master chef, ja będę y, kelner.
Dobra. <laughs> Ty jesteś master chef, a ja nie. <laughs>
Dobra. A nie, pomidor miał być pierwszy. O, sypałem. Dobra.
Dobra, pomidor będzie drugi, to nie problem. Jezu, w czym ty się...
Problem jest, bo kto to zje? On powiedział najpierw pomidor, później reszta.
Nie, no kto... Kto...
Ser.
<laughs> Kto... Ktoś se da radę spokojnie, nie przejmuj się.
Dobra, ser. Co on miał później? Yy, onion.
O nią, o nią, o nią.
Dobra. Onion. I później co? Buła, buła na górę. Buła na górę. Idę zanieść. Idę zanieść zadowolonemu klientowi, a tamto drugie to możesz wyrzucić do śmietnika albo zjeść samemu.
Czemu? Nie no, zrób mu normalnie.
Gdzie jest drugi klient?
Co tam, co się będzie przyjmował?
Nie, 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 nie. Proszę dla pani, dobre, dobre.
Czy mam do kosza ci to wynieść?
Proszę jeść jak w Minecrafcie. Tak jest.
<laughs> Już! <laughs> Jakby co?
Dobra, co, wyrzuciłeś?
Dobra, ma, masz trójkę rób. Masz kotleta, teraz sałata, yy, pup, serek, yy, ogóras i górę sobie tylko połóż i spadaj stąd.
Uuu. Sałata. Serek. Yy, ogóra. Dobra i... Dobra, nie, idę. Dobra, idę zanieść. Kolejny zadowolony klient. A, spadło mi! Na ziemię!
Na podłogę, co?
Dobra, nieważne. Dobrze, że wszedł i nie zobaczył klient.
<laughs> Co za chłop!
No, proszę bardzo.
Co za chłop! Nice! Brawa!
Ty, te brudne talerze ja muszę zanosić z powrotem do ciebie.
<laughs> Co? Myślałeś, że same się będą sprzątać?
Czekaj. Łap! <laughs> Łap!
<laughs> Nie rzucaj mi tym!
Musisz!
Bądź grzeczny, bądź grzeczny w pracy.
E?
O. Chodź, bo kotlety ci się zrobiły.
Czekaj, ja ci... Za mało ludzi mamy, ty sknerusie, było więcej zatrudnić osób, a nie...
Sam jesteś sknerus, ty!
Było więcej osób zatrudnić, a nie...
Sa sam jesteś...
Zbieraj z podłogi teraz, wszystkie zardzewiałe są.
Sam jesteś sknerus.
Zobacz, co ci ludzie robili.
Ty, gada. Dobra, mięso.
Son Goku idzie!
Co?
No zobacz! Nie, co to jest?
To jest jakiś random totalny. Ty chyba nie wiesz, jak Son Goku wygląda.
Ja nie wiem, co to jest. No właśnie widzę, że nie. <laughs>
Serek.
Bułeczka. Teraz tu mamy to, mamy serek, bekonik i bułeczka.
Dobra. Tu masz brudny, brudny i, i, i brudny. Ech.
Dobra.
Dobra.
Ja, tu masz piąteczkę, ja mam czwóreczkę.
Dobra, mogę zanieść, tak? Do piąteczki.
Dobra, witam serdecznie. Siema. Proszę. Nice! dwadzieścia dolków za...
Tu, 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 tu.
Zarobiłem.
Proszę, dobra buła, dobra buła. Najlepsza buła w mieście.
<laughs> E.
Dobra, zanieś jedną tacę po nim. Zanieś tacę.
A ty mogłeś drugą wziąć, wiesz o tym, nie? Chwila, czemu?
Ja podniosłem twoją, nie interesuj się.
Nie mogę te... Ja! Aha. Podniosłem twoją, a u mnie była cały czas w tym samym <laughs> miejscu.
Podnoś tacę. O kurde, chłopie, tutaj się nie grilluje, a tu powinno się już robić kolejna rzecz, pyk. Yy, co on jeszcze chce?
Co się grilluje? Nie było mnie w kuchni. A gdzie ja mam to myć?
Bekonik. Bekonik. Pod lewem.
Ale wrzucasz to do kosza na śmieci, czy gdzie ty to wrzucasz?
Nigdzie to nie wrzucam, szukaj.
No gdzie ty to... Mhm, okej, dobra.
Grill to prepare?
Czy jak włożę to...
Co tam?
A nie, tu? A.
Ja nie wiem, czy to już gotowe jest. Yummy?
O, <laughs> okej.
Yummy? Yummy, yummy, yummy.
Dobra, teraz ty jesteś mistrzem tego. Ja tylko, ja tylko sprzątam.
Dobra, masz to.
trzydzieści sześć dolarów mamy do zapłacenia.
Co jest sałata?
Mam nadzieję, że to nie pójdzie wszystko z mojej kieszeni, tylko twojej też.
S- sałata. E, tutaj potrzeba to. I co jeszcze on tam ma? E, serek. Serek.
Serio.
Kurde, jakie wymagania dzikie ma gościu, nie?
A! Ej, ale gra działa naprawdę dobrze, musisz przyznać.
E, cyk, ogóra. No, ej, nie no, mega dobrze. Ja powiem ci, że to jest moja ulubiona gierka teraz, nie?
W Roblox?
No. No po dorsach.
Dobra.
M- mówię ci, i zanoś.
<laughs> Zara... <laughs> No tak, bardzo podobne tytuły. <laughs>
No. <laughs> E, dobra.
Doors jest prawie tego, no.
Smażu, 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 smażu.
Ile tych burgerów jest do zrobienia? Co jest? Co to jest za zamówienie?
No zanoś!
To jest szóstka, dobra, idę.
Szóstka. Full wypas.
Dobra, teraz ty smażysz i robisz, a ja ci pomagam, tak? O, znowu ja przyszedłem.
Powiedz klientowi, powiedz klientowi, że jest trochę chory, że takie zamówienie zrobił duże.
Siema. Masz. jedenaście dolarów tylko! Ale sknerus. Jakbym Maćka widział.
Coś było na yummy, czy nie było na yummy?
Jakie najami.
Yummy, yummy, że dobre. Yummy.
<laughs> Uderza się go głowę jajami.
Masz.
Co? Nieważne. Idziemy dalej.
Ja tutaj rzucam. Zbieraj wszystko.
<laughs> Ja tutaj rzucam. Czekaj, bo ja bułki nie mam. Ty mi rzucasz rzeczy, ja bułki nawet nie mam.
Dobra, dobra, zbieraj tą bułę szybciej. Dobra, kolejne robię.
Sałata, pognidor, po, po mięso, po ser i po bułka.
Ja robię kolejne. Szybko, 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 bo trzy zamówienia.
Dobra, idę.
Jeszcze jakieś kotlety my zjemy, nie?
Pędzę. Pędzę. A! E.
Będziemy głodni, to jeszcze my zjemy sobie coś.
E. No, trochę, tylko trochę upadło, Krystian. Nie ma problemu.
Dobra, tutaj mogę wyrzucić do śmietnika. <clears throat> Tu się robi, tu się grilluje.
Końcówka dnia!
Elegancko. Yummy, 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 yummy.
Końcówka dnia, dobra, to yy, buła, siu, siu, yy, pomidor, ja, siu, mięso, ja, fu, bekon, ja, siu, yy, bułka, ja, siu, fu i ósemka i...
Proszę. Yummy. Dobra.
A, końcówka dnia!
Mogę ci zrobić.
Maciek, składaj ostatniego!
Dobra, składam ostatniego.
<laughs> Składaj ostatniego burgera.
Cyk, sałata.
<laughs> O, bonjour, monsieur, kalafiore jetin.
Sałata, sałata, sałata musi być włożona. Co jeszcze?
Tak. Y...
A ja nie wiem teraz, jakie on chciał wysmażony.
Ej, kto to przylazł? Co to jest? Ale już zamykamy! To jest jak ci klienci, co przychodzą ostat- na ostatnie minuty.
No dobra, zrobimy, bo zrobiliśmy i tak nadstan, czuli z ulicy.
O.
O, dobra! Skończyliśmy pierwszy dzień.
Zamknięte. Jesteśmy zamknięci.
Rachunek zysków i strat.
Ja nie mam, mi się od razu zamknęło.
Sprzedaż, dochód brutto.
Nie mam rachunku zysków i strat, ale wiem, że straciłem coś z konta.
Nie, no nic nie straciliśmy, nie? Ja ci wysyłam właśnie magiczne zdjęcie M M S M i sobie wkleisz coś.
Co? <laughs> Naprawdę? Możesz mi pokazać, jak to wygląda?
Tak.
<laughs> Aha.
Proszę bardzo.
Rachunek zysków i strat, dzień zero, sprzedaż, inne, dochód brutto, zakupy żywności, elektryczność jaka droga w tych krajach bałtyckich. Znaczy co? No mogę przyspieszyć? Don't go bankrupt. Co to jest? O, że nie możemy być tego.
Tutaj.
Uuu, tu jest kasa.
No dobra.
Gives zero entrepreneur twenty-five percent money boost.
Nie zbankrutuj.
Nice.
Dzień drugi.
Ty, chwila, to jest dla nas?
Spoko. Ty! Weź prąd powyłączaj. Będzie taniej.
Jasne, wszystko wy... I co, prąd leci?
<laughs> Ty, tylnie wyjście mamy włączone.
Dalej leci prąd, wszystko z... A, bo tablica sama zabiera ile. Daj spokój, panie.
Halo, co tu jest? Food delivery?
Czekaj, po zero przecinek dwa zużywa, a jak włączę tu światło, to co ile? zero przecinek trzy, ale różnica, kurde. A po, ale chwila, potrzebujemy coś zamówić?
Ej, to zapalmy sobie światło.
Chyba nie.
Wiesz co? W sumie tak, burgery.
Mięso, warzywa?
Mięso, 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 mięso.
Mięso i co jeszcze?
Cztery mamy. No mięso.
No dobra, czekaj, kliknę mięso. Awaiting order.
I buły. Spod buły. Co to było?
Słyszałem jakbyś...
Co jest?
E, Maciek? Maciek! Maciek!
Ty, wy, chodź, co jest?
Maciek? E,
E? Co to było?
ty widziałeś, co tu się stało?
Ja widziałem od frontu.
Ale tu widziałeś? Dobrze, to pa, po, po, poczekaj, bo musimy jeszcze chleb zamówić, nie? Tylko poczekaj chwilę, nie?
No.
Pocz- stój, stój tu, gdzie stoisz, okej?
Czek, czekam, no.
Patrz na to. Tu, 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 tu. Coś wybucha, coś się rozwala.
No.
Elo. Łap!
<laughs> Co jest? I co, jak ja mam to poskładać? Halo, to ziemia jest.
Samo się składa. Już masz dodane.
A, dobra. O, Krystian, Krystian.
Otwiera się! Halo! Dzień otwarte! Nowi klienci!
trzydzieści pięć dolarów wydałeś, nie?
Widzę jak tam idę!
Ja...
Widzę jak idę! Halo!
A czy, czemu ja ani razu nie przyszedłem tutaj zjeść?
Widzę siebie. No nie, bo ty jesteś, bo ty jesteś głupolem.
Proszę, otwarte! Otwarte!
Co to za Son Goku przychodzi tu?
Ot... O, otwarte. A jaki Son Goku?
Czy...
Zobacz sobie, że to nie jest Son Goku.
A oni tamtędy idą. Ale oni...
Ja nie wiem.
Oni nie idą do nas?
Ja idę zobaczyć do kibla. A, kib... w kiblu nic nie ma.
<laughs> Nie ma nic?
<laughs> Zobaczę.
A. Dobra, ktoś się słabo nad kibelkiem postarał. Ktoś dwanaście tysięcy dał robunksów na tą grę.
Jezus. O kurde.
<gasps> Można zrobić huge donation, nice, kurde.
O, wezmę.
Ty, ale smaż już kotlety, smaż już kotlety, żeby już i mięso smaż, i, i bekon, i...
Ale już przychodzą? Już otwarte czy nie?
No namyślili się chyba, ja chyba się właśnie namyśliłem.
Dobra, to smażę. Jeden, yy, drugi.
Znaczy ja... Na... No.
Bułę ci też położę.
Jakie paliwo drogie, po sześćset dolarów? Co ty mi się tu gapisz, kurde, przez restaurację? Kalafiorze tę. Y...
Weź ich wołaj, bo stary rachunek nam leci, a nikt do nas jeszcze nie przyszedł.
Ty, no ja ich nie zapraszam przecież, w sensie oni sami się zapraszają.
Która jest godzina?
Nie wiem. <laughs> Skąd mam wiedzieć? Gdzie? Ósma rano.
E, no właśnie, dwie godziny już po otwarciu, a my mamy zero klientów?
No przyszedłbyś na tego, przyszedłbyś... A jak wyrzucę, to coś się stanie?
Ty, ja ci położę tutaj.
Dobra, to jest, się stanie tyle, że się rozwali.
O, ten się spalił.
Co ty robisz? Co ty, co to jest za zamówienie?
Yy, to było z poprzedniego.
Dobra, to się jeszcze je wykorzysta. Odkładam je tu.
No, no tak, no tak. Czekam. Ty, zero klientów jest, o co tu chodzi?
Nie wiem.
Otwarte jest, halo! Otwarte!
Na pewno jest otwarte?
Meanwhile.
Ty, autobus przyjechał.
O.
I co z klientami?
Nie, on tylko, on tylko przejeżdża.
No lol.
No, halo?
Tylko bankomat na rekwizyty, ale fajnie coś rzucać.
Może... Może przyjdziecie do nas? Bus rush.
Ba bus rush? Co to znaczy?
Rozumiem, że umieramy. Dobra, okej.
Nie, ba... ba... <laughs>
Okay. Co? O nie! O!
O, o nie, o nie!
O! Maciek! Szykuj gary!
Ile ich jest?
<laughs> O jest!
Co jest?
Umieramy w tym momencie! Szykuj te...
Ty...
Smaż te! Ja już mamy pięć, sześć zamówień w komplecie!
O kurde.
O Boże, dobra, lecę po kolei.
Ty... Ty słyszałeś ich, jak oni gadali?
Słyszałem to wszystko.
Czemu nie mogę podnieść?
Dobra. Sałata. Yy, mięso. Yy, ser. Masz bekon jakiś usmażony już?
Jami. Nie, nie, bekon nawet nie wiedziałem, że muszę, wiesz?
Mhm, dobra, to pierwsze zamówienie czeka.
Dobra, robię.
Yy,
Dobra, trzy jami, trzy jami.
sałata.
Bekony.
Pomidor.
Jeszcze raz stawiam, dobra.
Yy,
Ale muszę tutaj zasuwać na tej kuchni, masakra.
no, musisz zasuwać.
Jakaś podwyżka. Jakaś podwyżka się nadaje.
Mięso. Serek.
Jami. O, o.
Górna bułka. Dwójka! Nadchodzę! O nie!
Aaaa!
Maciek! Nie było cię na sali!
Co?
Gdzie jest numer dwa?
<laughs> Ile tam jest ludu? Co jest w ogóle? Dobra, szybko.
Jezu, dobra, umieramy oficjalnie, oficjalnie umieramy w tym momencie.
Nie, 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 spokojna twoja rozczochrana.
Masz już ten bekon, czy?
No bekon już dawno rzuciłem.
Dobra, ser, bekon, ogóras, bułkas.
No. Damy radę.
Do końca dnia się nie wyrobię.
Damy radę, damy radę, nie stresuj się.
Czuję, czuję się, jakbym był w maku i tylko dwóch, dwie osoby by były na tym.
Damy radę, damy radę. Yami, yami, yami. Czy nie yami, yami, yami? O.
Siema, wcinaj.
Proszę bardzo. Zarobiłeś coś tam dolarów, spoko.
Dobra, muszę na skróty przychodzić, siema.
O, dobre, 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 dobre skróty. Ej.
Dobra, raz, dwa.
Ej, bo ja nie mogę wyciągać kotletów, nie wiem, czy zepsute, czy o co chodzi. A, bo za dużo na stole leży, nie mogę więcej robić.
Za dużo już jest zrobionych, no. Weź, weź złóż czwórkę w międzyczasie.
Dobra, tu mam. Nie, bek, ja bekon pilnuję, nie mogę, nie mogę.
Dobra, to ja składam.
O kurde, jaka sala pełna, stary.
No ja ci powiedziałem, że mamy przerąbane!
Kurde.
Że my umieramy w tym momencie.
Zbieraj, dobra, robię buł, pomagam ci coś.
Dobra, masz, zanoś tą, to jest, to jest yy, trójka.
Trójka, dobra, biegnę.
To jest trójka, zanoś to.
Yy, trójeczka, trójeczka. E, tutaj proszę bardzo, smacznego.
Pomidor, mięsko,
Dobre.
serek,
Zarobimy coś przynajmniej.
bekon, ogórki.
Yy, dobra, kolejną złożę.
Masz kolejne. Proszę.
Gdzie? Do kogo zanieść? Czwórka?
No to jest czwórka, ja piątkę składam.
Dobra. Idę czwóreczkę.
Yy, o Boże.
Dzień dobry, czwóreczkę, zamówienie.
Podstawowa buła, podstawowa sałata, pomidor,
Yy, czwórka tutaj siedzi. Ale żeś usiadł, chłopie.
mięso,
Skorzystaj z aplikacji, to szybciej będziemy robić, a nie nam zamówienia robisz na miejscu.
buła. Pu, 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 pu.
Co nie?
Tak, mam nadzieję, że dobrze złożyłem, bo nie jestem pewien.
Yy, robimy tak. Cyk, buła,
Dobra. Już.
sałata.
Zaraz trzeba będzie po talerze chodzić.
Yy, Okej, teraz pomidor.
To jest, spa- to jest spalone.
Teraz... Cii, cii, cii. Ktoś chciał, ktoś chciał, spalony. Na pewno ktoś chciał. I buła.
No jak niedługo jest zamykany, co?
Piątką idę, idę z piątką. <laughs> Piątkę, kto chce piątkę, niosę piątkę.
Dobra. Ogarnij, ogarnij tam. Ja wstawiłem mięso.
Smakuwa, smakuwa. Jak jedenaście za taką bułę, ty?
No normalnie.
Samo mięso ile kosztuje?
Dobra, zaraz będą gotowe kolejne kotlety. Składaj coś tam se. Dobra, jest.
Eee, yummy? O, o. Żaden tak się nie zaczyna.
Dobra.
Ej, Krystian, bo żaden się tak nie zaczyna do wyrzucenia.
Jaki ostatni się tak zaczyna chociażby?
<laughs> Eee, dwunastka, dobra. Ty, pro, proste, ser. Dobra.
No, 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 no. Jednego możesz zostawić na kolejny dzień, to nie problem.
Ser. I co jeszcze?
Yy, sałata tego, ogórki i górna buła.
Nie będzie kolejnego dnia, tak jak zamkną. Dobra, do, do dwunastki to niosę.
Ja mam siódemkę chyba.
To on chyba cheeseburgera, dwunastka.
Tak mi się wydaje.
Gdzie jest dwunastka, pytam się.
To jest burger z wczoraj, ale proszę się nie przejmować.
Tutaj. Smakowa.
Nice, dobra, zjadł z wczoraj. Jest dobrze.
Uuu.
dwieście siedemdziesiąt dolarów, proszę pana, dobrze, dobrze.
Dobra, jeszcze nie sobie.
Yy...
O, o, jest zwykły, jest zwyklak. Yy, piąteczka, proszę bardzo i...
Bułeczkę już ci kładę, proszę, już jest zrobione, dobra, zabieram go. Numer czternaście, tak?
I... Tak.
A mamy już nawet dwadzieścia cztery numer.
Ej, co on tam robi w ogóle, nie? Na mojej liście nie był.
<laughs> A tu mam, już mam kolejne.
Eee, co? Dobra, czekaj. Ser. Ser.
To jest ostatnie zamówienie.
I to jeszcze. Ogórasa.
Było, mie było mięso, o Jezus.
I była.
Zrobisz coś jeszcze?
Dobra, i to. Trzynastkę. Trzynastkę idę zanieść.
Dobra, zanoś, zanoś. Koniec.
Nie!
<laughs>
Zanosiłem trzynastkę!
No nie, i statystyki mi się zamknęły, to nie wiem, co się tam wydarzyło.
Nice. Nie, spoko. Zarobiliśmy pięćdziesiąt dolków, więc nie jest tak źle.
A.
Najgorsze, najgorsze w tym wszystkim... Czemu tam burger na podłodze leży?
A, bo go niosłem, ale wyszli klienci, to go wyrzuciłem.
Ale, ej, ale z perspektywy znamy już jeden motyw. Tak naprawdę obecnie możesz wziąć już kilka kotletów teraz smażyć, bo i tak mamy otwarte, nie?
No.
Więc możesz kotletów sobie już przygotować.
No tak.
To jest najważniejsze. I już tak naprawdę poskładać sobie bułki na zasadzie, że masz o tak i masz na przykład już, już burgery w jednym miejscu i sobie składasz, nie?
No.
I o, i robisz sobie pyk. I bardzo, i część w ogóle zaczyna się tak, że część zaczyna się z pomidorem, więc możesz od razu położyć na przykład pomidora, możesz bekon jako dodatek sobie położyć w jedno miejsce tu na przykład.
Mhm.
<laughs> Armię kotletów zrobił. <laughs>
Nie no tak, co robię? Ułożę po prostu.
Armia kotletów.
I, i tutaj, dobra.
No i robisz tego i bardzo często właśnie jest dolna bułka i na przykład sałata bardzo często jest.
Bardzo często jest sama sałata. Nie.
O, i pyk i elo.
O nie, burgery nam wyszły, musimy zamówienie zrobić w razie co.
<laughs> Nie, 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 nie. Słuchaj, mi się wydaje, że na dzisiaj to jest tyle. <laughs> Jeśli widzowie będą chcieli więcej naszego gałganienia w tej grze, to zrobimy to oczywiście w kolejnych odcinkach.
Aha, dobra, dobra. <laughs> Wygrałem, wygrałem, najwięcej zarobiłem.
No bo więcej dostarczyłeś i tyle. Pff.
No dobra.
Także możemy śmiało wyjść z roboty na przerwę i...
Tak, na dzisiaj kończymy. Dwie nocki zwalnęliśmy.
No, <laughs> dwa dzionki i dwie nocki.
Tak.
<laughs> Trzymajcie się, no i cześć!
Pa, pa.